Ósmego lipca, dwa tygodnie. Nie widać nigdzie odklejeń.
Jako grupa CamboLife Trade Group sprowadzamy obecnie do Polski drewno, sklejkę oraz inne materiały. Kontakt hello małpa woodkoala kropka p l.
តាមជាងនេះ
Michał płaci zaliczkę za dach.
បើតាម ជាងណា
Michał, powiedz, jaka to jest kwota?
dziesięć dolarów, nie, chyba mu brakło na paliwo i...
ដល់ពេល អញ្ចឹង យើង ជាតិ អាតាម
To taka jakaś...
<laughs> No tu, z tym paliwem to zawsze były przeboje, nie?
អា
Kiedyś Michał miał taką sytuację.
Milion rieli za robotę dachu.
ហ្នឹងចា ខ្ញុំគិតខ្ញុំកំងក៏បានដែរ
No, tak?
No.
Milion rieli.
វិញដល់ បាយ
Okej. Czyli...
Za robociznę, nie?
Tak, za robociznę milion rieli.
No i materiały z dwa miliony pewnie.
Czyli milion rieli jest to dwieście pięćdziesiąt dolarów.
tysiąc złotych skracać se za Plus minus, no nie?
Tyś, tysiąc złotych. No tak, na, na polskie to się dobrze przelicza, tylko że...
Znaczy już inna, inny jest kurs dolara, ja i tak zawsze liczę po cztery, bo...
No tak, tak, no już jest te...
Bo nic mi to w życiu nie zmieni.
No tak, a my zobaczymy jeszcze pomidorki.
Nie ma.
No właśnie, <laughs> nie ma pomidorów. I, i, i tak powiem wam odnośnie waszych komentarzy, wiecie, tutaj no miały i, i w miarę niezłą ziemię i, i, i słońce tutaj jest przez cały dzień, a z tu kilku krzaków były tylko dwa pomidorki, podobno zresztą bardzo smaczne, ale niestety to wszystko tak obumarło i, i teraz są nowe plany. Tutaj coś będzie Michał z Sinią sadził. Tutaj chyba jakieś papryczki mamy. Tutaj na pewno, bo nawet widać, że są papryczki chili. Michał też tutaj posadził, zaraz wam pokażę. Yy, zwykłą paprykę taką czerwoną, dużą. Yy, pokazywał mi tam, czy nie chce nawet do akwaponiki. No a tu wam pokażę teraz, jak wyglądają te pomidory, które tutaj podwieszałem zresztą. Tak to się prezentuje. No nie za specjalnie, chyba też to mi przyznacie. Jak widzicie, cały czas te kwiaty są, ale pomidorów brak. A, a tutaj Michał i wrzuca i jakieś skorupki, i jakieś mm, takie no, odpady, które powinny wspomagać wzrost tych roślin. No niestety, ale Ale klimat w Kambodży być może pomidorom nie odpowiada, być może akurat tutaj też jest coś nie tak. W akwaponice te pomidory też nie rosną, a to już wam pokazywałem. I dzisiaj też jeszcze przejdziemy do tego. O, tutaj Michał posadził yy, ananasy, czyli to się wkłada sam ten czubek i ten ananas powinien rosnąć. Tu obok też młody bananowiec rośnie, widzę tu kolejny. Także będą kolejne banany. No widzę w ogóle, że jest sporo. Jakieś muszki mnie tutaj atakują mocno. No i co? I tutaj mamy tą paprykę czerwoną. I powiem wam, że no może gdzieś tam jedną do akwaponiki wsadzę na próbę. Aczkolwiek jeszcze się zastanawiam. Na razie walczę z pomidorami, aczkolwiek wydaje mi się, że już chyba jednoznacznie widać nawet tutaj po tych pomidorach, że jest jakiś problem. Jak jesteśmy już z tyłu, to oczywiście nie mogę pominąć tych bananów, które wam pokazywałem już od, od samego kwiatu. Teraz tak to już wygląda. Myślę, że niedługo będą gotowe do zbioru. No, już mam powoli. Myślę, że z pół godzinki jeszcze będzie ciemno. Widzę, że Michał tam dostawił fotele jeszcze na altankę. Także jest fajne miejsce, żeby sobie usiąść, pomedytować, porozmawiać, napić się ewentualnie jakiegoś piwa. A tutaj zobaczcie, jak te papaje rosną. Przejdę jeszcze tam, bo naprawdę tamto drzewo, ono w dzień to tak się wspięło, że jest zawsze w słońcu i, i naprawdę no jest po prostu pełne tej papai. No każde dziesięć piętnaście centymetrów to jest kilka tych papai. No jest tego bardzo dużo. Także jak widzicie tutaj część warsztatowa Elona Maska. Na razie bałagan, na razie Michał tutaj konstruował półki. No ale tutaj wykorzystuje to wszystko, co ma. Michał nie lubi za bardzo wydawać pieniędzy, co w mojej opinii się powinno cenić. No tu jest troszkę graciarnia. No tutaj te rynienki, które wam pokazywałem wcześniej, które niestety, ale bardzo długo szły z Chin i Michał zdecydował się w kuchni na, na inne, to jest z Kambodży. A w każdym razie taki zestawik, zestawik tych rynienek, Michał mówi chyba za dwieście trzydzieści dwieście pięćdziesiąt dolarów się sprzedał. No jeszcze stoją, ale ktoś tam ma po to przyjechać.
Widzę, że tutaj u mnie się woda zbiera. Może jakieś odprowadzenie trzeba zrobić. W każdym razie jesteśmy przy akwaponice. Ja wam powiem od razu, że e, tutaj z niektórych wychodziły trzy, już cztery te, te e, tak zwane wilki. Ja je poobcinałem. Także też troszkę jakichś tam liści takich chorych. E, trochę może teraz to takie bardziej goło wygląda. W każdym razie mm, pokażę wam, bo to jest dla mnie ciekawostka, że nowe, nowe papryczki rosną na tym chili, które tutaj włożyłem, no myślę, że już ze dwa tygodnie temu. Oczywiście mamy też imbir. Imbir. Oczywiście tutaj potrzebny jest korzeń. Znaczy potrzebny, tutaj wykorzystuje się korzeń. Nie wiem, jak te korzenie wyglądają obecnie, ale sam imbir rośnie, puszcza nowe pędy. Chili już widzieliście. Tutaj też poobcinałem mocno, powiem wam, te wszystkie wilki. Tutaj widzę kolejny rośnie. Z tego co się dowiedziałem, właśnie one tak rosną nad liściami. I to jest tutaj kolejny właśnie. No, także mają też dużo kwiatów. Tutaj mamy, zobaczcie, jak ładnie rośnie sobie holy basil. Tam tak w rogu jest na tym słońcu. I jak widzicie, sobie fajnie rośnie. To jeszcze wam nie pokazałem, zobaczcie. Ktoś ostatnio na-, napisał, że na pomidorach nie widział, ale ogólnie mrówki mszyce hodują, coś takiego na, na roślinach. I tutaj takie duże czerwone mrówki, o zobaczcie. One są i tutaj faktycznie na tym, na tych czubkach coś robią. Co my tu mamy dalej? Pomidor, jeden z wyższych. Tutaj też tak sobie ostatnio myślałem o tym, to widzę, że no taki jeden zbiornik to chyba wystarcza na jednego takiego pomidora, żeby dostał e, odpowiednią ilość e, azotanów. Tutaj akurat trzy są rośliny, bo tam jest holy basil, tutaj mamy dwa pomidory. Ten był dużo większy, miał kilka tych gałęzi, ale poobcinałem. Ale ten drugi z tyłu, zobaczcie, już taki żółty. Jakby nie było dla niego już tych wartości odżywczych za dużo. Tutaj to powiem wam też, poobcinałem od samego dołu. Były te wilki i, i, i też takie już liście nie, nie za ciekawe. No pnie się do góry, zobaczymy. Na razie, no mówię, daję, daję jeszcze, żeby te pomidory tutaj były. Swoją rolę spełniają, czyli tutaj filtrowanie wody. Jak najbardziej im to wychodzi. Woda jest bardzo czysta, ryby nie umierają. Tu mamy kolejne chili. Jak na razie jeszcze bez papryczek, ale mam nadzieję, że coś się pojawi.
No i tutaj mamy chyba największego tego pomidora. Zobaczcie, ile na górze jest kwiatów. Ten pomidor mega duży, mega się pnie. No tutaj akurat puściłem dwa pnącza, ale, ale jakoś sobie widzę radzi chyba najlepiej z całych, ze wszystkich pomidorów. Atakują mnie masakrycznie muchy. No i tutaj mamy dwa ostatnie pomidorki. Zobaczcie, jakie kwiaty. O, tutaj zobaczcie. Kwiaty są, tak jak mówiłem, ale, ale pomidorów brak. W każdym razie tak to się teraz prezentuje. Myślę, że po kilku tygodniach o, widać, że w akwaponice jest potencjał. Trzeba jeszcze tylko wiedzieć, co ewentualnie uprawiać w tych złożach z kamieniami. No, jeszcze tutaj ujęcie z tej strony. Rybom nie będę pokazywał, bo już jest za ciemno, za... już powoli będzie zmrok, zresztą tak by pewnie nie było widać. Na razie ten zbiornik cały pokryłem w sumie chyba, no, w, nie w niektórych miejscach nawet trzema yy, warstwami siatki. Chodzi mi o to, żeby woda się nie grzała, bo nie potrzebuje. Wystarczająco już grzeją się, grzeje się ta woda w słoneczny dzień tutaj w tych złożach, w kamieniach. No ale same roślinki ta, tak wyglądają obecnie. Nie będę was zanudzał. Kończę z akwaponiką. Kończę opowiadać o akwaponice. Myślę, że na dzisiaj to już było wszystko w tym odcinku. Ja w Nakupendzie będę jeszcze kilka dni, yy, dlatego że naprawdę jest sporo pracy, sporo planowania. Myślę, że efekty tego wszystkiego zobaczycie w przyszłości, w kolejnych odcinkach. Na razie nie chcę nic zdradzać, bo znowu ludzie będą mówili, że gadam, a nic nie robię. W każdym razie jeszcze tutaj przypomniała mi się jedna ważna rzecz. O, usunąłem, też pisaliście w komentarzach, usunąłem tą siatkę, po prostu zrobiłem przestrzeń dla tych pomidorów, dlatego też bardziej przykryłem sam zbiornik. Ale myślę, że teraz te rośliny no, będą miały już odpowiednią ilość słońca. Na razie są jeszcze pomidory, ale być może no, zmienię na inne rośliny, które będą dawały coś z siebie, bo pomidory, no niestety, nawet tutaj u Michała w ziemi tam nic nie dawały. No dwa pomidory dały, także to to było wszystko. A fajnie było, jakby oprócz tych ryb były jeszcze jakieś warzywa. Na tą chwilę kończę. Pozdrawiam wszystkich i do następnego odcinka.
Inpexo kropka com jest to połączenie biznesu tradycyjnego z systemem blockchain. Na ich stronie możecie zobaczyć, jakie obecnie projekty rozwijają oraz możecie wypełnić formularz, aby dowiedzieć się więcej w bezpośrednim kontakcie z przedstawicielami inpexo kropka com.